Witamy Was podczas kolejnego długiego weekendu. Dzisiaj podsumowanie maja, w którym powiemy m.in. o programie Kredyt Zero, o dotacjach na własne wiatraki i banki energii oraz o zahamowaniu inwestycji biurowych w Gdańsku. Ale standardowo zaczniemy od pełnej humoreski w naszym wydaniu, czyli czas na suchar miesiąca. Dlaczego pośrednicy lubią wiertarki? Bo generują szybki obrót. Ojej, ojej, oj. To może lepiej zacznijmy. Miał być program Kredyt Zero, a możliwe, że zero z tego wyjdzie.
Panie pośle.
Pan jest zerem.
Jest coraz więcej uwag i przeszkód w realizacji tego zamierzenia. Ostatnimi czasy partia Polska 2050 postanowiła, że nie poprze tego rządowego projektu. Ich argumentacja wydaje się być dosyć zasadna, bo twierdzą, że tego typu programy rządowe nakręcają popyt, a co za tym idzie wartości nieruchomości mieszkaniowych. Co patrząc na efekty programu Bezpieczny Kredyt 2% ewidentnie widać. Od początku mało realne wydawało się dopięcie tego typu programu, gdyż we frakcji rządzącej każda z tych partii miała inny pomysł na rozwiązanie problemów budownictwa mieszkaniowego w Polsce. Brak tego programu powinien działać stabilizująco w zakresie wysokości cen za nieruchomości mieszkaniowe, natomiast inne czynniki dalej będą napędzać wzrost w tym sektorze. A teraz czas na cytat miesiąca. Sekretem sukcesu w dziedzinie nieruchomości jest empatia. Kiedy robisz wszystko dla dobra klientów, osiągasz więcej niż kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić. To słowa Anthony'ego Heatha. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej rozpoczął nabór wniosków do programu Moja Elektrownia Wiatrowa w drugim i trzecim kwartale 2024 roku. Będzie można otrzymać do 30 tysięcy złotych dopłaty do zakupu wiatraka przydomowego oraz do 17 tysięcy złotych na zakup magazynu energii elektrycznej. Dotacja wyniesie do 50% kosztów zakupu takiej mikroinstalacji, która będzie miała moc od 1 do 20 kW oraz w przypadku banku energii o akumulatorze o pojemności większej niż 2 kWh. Budżet całego programu będzie wynosił do 400 milionów złotych, a umowy będą podpisywane do końca 2028 roku. A teraz czas na absurd miesiąca. Zobaczcie na to zdjęcie i powiedzcie, czy przypadkiem adres jednej z trójmiejskich inwestycji nie jest aż nadto skomplikowany.
Od jakiegoś czasu dość powszechnym widokiem są wstrzymane bądź też bardzo wolno realizowane projekty budowlane na Młodym Mieście. C300 od ponad roku zatrzymana budowa. Domki Office brak rozpoczęcia budowy. Inwestycja Żurawie podobnie. Palio Office Park również nie jest realizowany. To pokazuje, jak w tej okolicy zatrzymał się segment tego typu nieruchomości. Inwestorzy ponownie przeliczają się, czy na pewno warto kontynuować tego typu projekty. Część z nich, tak jak inwestycja Echo Investments za Europejskim Centrum Solidarności, została przeformatowana z funkcji biurowej na funkcję zamieszkania czasowego. Czy podobny los czeka zatrzymane budowy? Czas pokaże. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia za miesiąc, gdzie będą te wiadomości prezentowały inne osoby, m.in. Karolina. Tak więc ja na razie Was bardzo serdecznie żegnam i dziękuję za cały czas. I w następnym odcinku już się widzimy z innymi osobami. Hej!
Do zobaczenia.
Dotacja wyniesie do 50... Bo generują szybki obrót.